No tak, oczywiście gratuluję mojemu trenerowi, że przejął stery naszego związku. Mam nadzieję, że wspólna praca pomoże w dalszych sukcesach. Ja rzeczywiście się cieszę, że to wszystko tak się układa. Mam nadzieję, że dalej będzie dobrze, ale przed nami naprawdę dużo, dużo pracy. No oczywiście nowy sezon, dwie duże imprezy, Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata i kontynuowanie tej dobrej passy, którą mamy, czyli zdobywania dużej ilości medali. No i dalsza praca, żeby ten dobry rozwój, ten dobry punkt, w którym jesteśmy, się utrzymał jak najdalej i próba rozszerzenia go na dalsze obiecujące pola. Mam nadzieję, że to wszystko tak właśnie będzie wyglądać. Henryk Olszewski jest nie tylko wybitnym trenerem, ale także wybitnym organizatorem tego szkolenia. Teraz będzie odpowiadał za wszystkie aspekty naszego związku i mam nadzieję, że swoim zdecydowaniem, ale przede wszystkim swoją pracowitością pozwoli temu związkowi się dalej rozwijać. No mam nadzieję, że za 4 lata pojedziemy znowu bardzo silną reprezentacją, która się będzie liczyć, która będzie walczyć tam o medale i tych medali parę przywieziemy. To będzie trudniejsze igrzyska niż te w Rio, ale w Azji do tej pory nieźle nam wychodziło. Mamy dobrą drużynę, mamy młodzież, która do tej pory się rozwinie i mam nadzieję, że naprawdę w gwiazdorskiej obsadzie pojedziemy tam walczyć.